Siema, siema, z tej strony Blink. Dzisiaj zagramy z Yoko kropka P L w grę.
Auditing die kurve. Y, tutaj jest też Yoko i zapraszam do subskrybowania kanału y, Szymona, y, czyli BlinkYT. Y, I dzisiaj pogramy w Auditing die kurve. Y, gra pewnie ją znacie, każdy ją zna. Y, I to jest Szymona pierwszy odcinek.
No. Tak.
Pierwszy.
Marcel, Marcel będzie czerwonym, ja będę niebieskim.
Dobra, ja będę zielonym. <laughs> Dobra, nie, źle.
Aha, czy, takie cheaty.
A, A i ja miałam D? Dobra. Ty będziesz niebieski, no to tam klikaj.
Dobra.
No i dobra, i startujemy. Już nie pamiętam spację, tak?
Czekaj.
No i dobra.
Dobra, dawaj.
Niedawno w to nie grałem.
Też.
Pewnie długo się będzie ten filmik wrzucał.
Coś ci chyba nie wyszło.
Dobra. Dobra. No może schowam tą myszkę, żeby... Dobra, mogłem nie chować tej myszki. Ha, dobra. Chociaż jest dwa jeden.
Dobra, zagramy dwie rundy może. Albo trzy.
Mm. Do dziesięciu, no dobra, no to dwie rundy. Tylko żeby, wiesz, nie był za długi ten filmik, bo jak jest za długi, to zawsze się długo wrzucają filmiki.
Dobra.
Zależy jakie kto ma Wi-Fi.
Takie, takie od razu do przypomnienia.
Kurde. I chciałem przypomnieć o, y, poruszyć ten temat y, taki, bo y, miałem go ostatnio poruszyć na moim filmiku, ale było słabo mnie słychać, nie mówię. O pewnym y, osobie, ona wie, o kogo mi chodzi. Ona wie, o kogo mi chodzi i pewnie się teraz śmieje. Ona mówi, i, że mam głos taki jakiś śmieszący.
Tak, chodzi o Jasia, chodzi o Jasia.
Ja bym powiedziała, że ma zrąbanego kompa, ponieważ niejednokrotnie sprawdzałem mój głos i nie, w ogóle nie jest jakiś taki zepsuty czy coś.
No, jeszcze nagramy, y, może dzisiaj, może w kolejne dni.
Ja wymyśliłem Cat Mario Challenge, to jest takie coś, że gramy w Cat Mario na telefonie i mamy dziesięć prób.
Tak, ale jeszcze...
Jak w dziesięć prób nie uda nam się przejść levela, albo nie wiem, może do checkpointa, bo level to będzie za długo trochę, za dużo. Się długo będzie wgrywać i mi że, że internet mi się telefon zabije. <laughs> No to dobra.
No, ale ja jeszcze chciałem przypomnieć, y, że może nagramy coś takiego jak Przerwa na Scotta. Zobaczycie, o co będzie w tym chodzić jeszcze w przyszłości. Nie wiem właśnie, może dzisiaj nagramy, ale to jeszcze pewnie nie jestem pewien. Co to...
pięć osiem.
Aha, nie wiem, to...
Doganiłem cię.
Ale ja i tak wygrywam, nie?
Cisza.
No.
Hmm.
To do dwóch nagrywam, nie?
Mm, mm, mm.
Szymon się zmulił.
Ja też tak chcę. Ha.
No bo ty jesteś mniejszy, ty masz większy szans. No ej, za chwilę ty wygrasz.
Ale dwie rundy gramy.
Zatem jeszcze. <laughs> Nie.
Dobra. Znów taka cisza będzie.
Ale speed. Wygrałeś. Dobra, to jeszcze raz, tak?
Dobra. No tak, to jeszcze nagramy y, drugi raz.
Hej, teraz biorę różowego.
Okej, ja nie zmieniam mój ulubiony kolor niebieski.
Dobra, ci. A.
Coś zrobiłaś.
Dobra.
Dobra, gramy. Aha. Już długo nie grałem w tą grę.
Ej, ja też dawno nie grałem. A ty masz, Szymon, Kokoszyjo na Skype'ie?
Nie.
Kurde. Nie, bo chciałem się zapytać, bo byśmy po, teraz mogli nagrać za chwilę, ale nie, bo nie ma kanału.
Ja się zrespiłem. Dobra, trzy zero, może do zera, to jest mój cel.
No i też zapraszamy na kanał Kokosio, Kokosio, Kokoshio do subskrybowania go. O, dzięki, to jest fajne.
No fajnie. Ja zwolnione. O kurczę. Będą bloki minecraftowe. Czekaj, tworzę minecraftowy świat, kurczę, się skończy.
Kurde, widać myszkę.
Ha!
Ej,
Jestem, no, jestem dzisiaj ciekawy, czy mm, to będzie jeden odcinek dzisiaj, czy dwa, nie wiem.
jestem zmulony.
Ja to będzie.
Jestem ciekawy, ile to się będzie wrzucać. O, fajnie, ja nie mam tego i mogę przenikać. Nie mogę.
Okej, pięć zero. Mój cel do zera. Nie. Dobra, do zera już. Okej, dobra. O! Dobra. To do, do jednego, dobra. Powinno być do mnie dość.
Hm.
No, nie no.
Mój tajny plan. Plan.
To będzie, będzie cichy odcinek.
Plan.
Czekaj, gwiazdkę spróbuję zrobić, patrz. Masz taką... Kurczę! Nie, ja też, dobra, się nie poddaję, robię dalej gwiazdkę.
Szymona, będziesz nagrywał gry, czy tylko będziesz y, ten tak y, rzadko, tylko ze mną?
No nie. Nie, będę gry nagrywał.
Jakie?
Nie wiem. Jeszcze nie wiem. Czekaj, patrz, gwiazdka. No nie, no ciągle się... Dobra, sześć, sześć, dobra, teraz już.
Mój plan. O, to jest fajne.
Też tak zrobię. Nie skończę. O. Co? Aha, dobra. <laughs> To to jeszcze. No.
Ty, ty.
Robię gwiazdkę, się nie poddam. Albo szlaczek. Nie, dobra, zrobię szlaczek. No kurczę. Nie, dobra, jeszcze teraz nic nie robię. Przekręt.
No wiem, i będzie jeden jeden.
No chyba że wyjątkowo jak będzie, no właśnie tak jak Marcel powiedział, jeden jeden, to wyjątkowo jeszcze trzeci raz zagramy.
Szkoda, że nie masz gimpa. Mm, fajnie by było, gdybyś miał gimpa. Wiesz co to?
Nie, nie wiem.
To jest taki fajny edytor zdjęć i na nim fajnie się robi miniaturki.
Dobra, to jeszcze wyjątkowo ostatni raz, yy, ostatnia szansa wygrany.
Dobra. E, no ale to się będzie ci bardzo długo się e, wgrywało. No, no nie wiem.
Dobra, oj tam. Ostatni jeszcze nagramy wyjątkowo.
To może teraz do pięciu.
Nie, jak kto teraz wygra, yy, to już wygrał.
No to będzie dwa jeden przecież, no to wiadomo.
O, śpię. Co to miało być?
Nie wiem.
Okej. Dawaj, dawaj. No!
Kto przegrał?
<laughs> Nie wiem właśnie.
Ja teraz.
Okej, ja tą myszkę może wezmę. O, dobra, teraz teraz. Dawaj tak równo. No serio.
Aha.
Takie, o, szlaczki takie ładne.
Czekam, aż się zabijesz.
Dobra, to jednak był zły pomysł.
O, ręka! Patrz, jaka ręka poszła.
Chyba stopa.
Nie, ręka.
No to przypomina stopę.
Chociaż jak, jak to widzisz, to to widzę.
No nie! Już jak grałem. <laughs> Ej.
To było już dziwne.
Co? Za chwilę koniec tego. Limit. Dobra. To ja wygrałem, bo jest pięć. Dobra.
Dobra, to do, do zobaczenia w kolejnym odcinku.
To cześć. Cześć.